Kolejny dzień to kolejna porcja piłkarskich emocji i piłkarskich informacji, którymi zaraz się z Wami podzielę. O czym porozmawiamy? Porozmawiamy sobie o żenującym zachowaniu piłkarzy Leicester i bynajmniej nie chodzi o to, że wygrali wczoraj z Liverpoolem trzy do jednego, choć ma to związek z tym meczem, bardziej chodzi o ich zachowanie na boisku, o tym za chwilkę. Powiemy sobie kilka bardzo, bardzo ciepłych słów o Romie i ogólnie o sytuacji w Serie A, bo Roma ostatnio naprawdę bryluje, jeżeli chodzi o włoskie boiska. Wspomnimy również o niesamowitym wyczynie trzecioligowego polskiego klubu, no naprawdę czapki z głów, yy, oraz przy okazji pokażę Wam najbardziej kuriozalną bramkę, jaka padła dzięki wykorzystaniu technologii Goal Line. To wszystko dzisiaj, zapraszam na odcinek. Najpierw winny jestem oczywiście podziękowania trzystu dziewięćdziesięciu czterem osobom, które wczoraj subskrybowały kanał Footroll. Bardzo Wam dziękuję i zachęcam do subskrybowania. Nie bez powodu zaczynamy od Romy, bo klub, którego zawodnikiem jest reprezentant Polski Wojciech Szczęsny, umocnił się na drugim miejscu w tabeli Serie A, ale co ważne, Roma wygrywa czwarty mecz z rzędu i to nie był byle jaki mecz, bo na San Siro pokonała Inter. Inter, który w tym sezonie, przypomnijmy, również spisuje się bardzo dobrze, porównując do poprzednich sezonów. Oczywiście wymagania wobec tego klubu były dużo większe przed sezonem, były inwestycje i tak dalej, ale szóste miejsce Interu to naprawdę to gładkie zwycięstwo trzy do jednego Romy należy tym bardziej docenić. Dwie bramki zdobył wczoraj, e, przepraszam, wczoraj, w miniony weekend Nainggolan, jedną dołożył Diego Perotti, dla gospodarzy trafienie dołożył Mauro Icardi i Roma dzięki temu zwycięstwu ma pięć punktów przewagi nad Neapolem, który przegrał pierwsze spotkanie od dziewięciu ligowych meczów u siebie i przegrał to spotkanie z Atalantą Bergamo, która naciska na nich już powoli. Atalanta zajmuje czwarte miejsce. Na pewno można uważać klub za... Sorry, ale pies coś robi. Zespół z Bergamo można uważać za jedną z rewelacji rozgrywek, jeżeli popatrzymy, że za nim, za nimi w tabeli znajduje się Lazio, Inter, Milan czy nawet Fiorentina. I właśnie, tylko trzy punkty straty do Napoli. Napoli przez tę porażkę. Nie tak dawno mówiłem o tym zaciętym boju reprezentantów Polski o wicemistrzostwo Włoch pomiędzy Wojciechem Szczęsnym, Piotrem Zielińskim i Milikiem, jeżeli chodzi o Neapol. No, do, duży krok zrobiła Roma w tym momencie, tym zwycięstwem na San Siro, żeby odskoczyć w tabeli i tak naprawdę może sobie teraz pozwolić na dwie jakieś wpadki do końca sezonu. Jeszcze daleko, oczywiście dwanaście kolejek, ale naprawdę formę Rzymian trzeba pochwalić. A przecież Rzymianie również niespodziewanie gładko, sorry, ten pies tam Dom mi zdemoluje. Poradzili sobie również z Villarrealem w Lidze Europy. No, w pierwszym meczu, przypomnijmy, cztery do zera na wyjeździe. Później oczywiście porażka, no ale przy takim bagażu i praktycznie pewnym awansie, no nie powinno to nikogo dziwić. I naprawdę przyjemna dla oka, jak się oglądało tę ekipę w meczu z Interem, przyjemna dla oka piłka, naprawdę bardzo dobra robota i tym bardziej cieszy fakt, że Wojciech Szczęsny, który no wydaje się, że w tym momencie to na niego będzie stawiał na, w najbliższych meczach reprezentacji Nawałka. Rzeczywiście fantastyczna forma reprezentanta Polski. Łukasz Fabiański no ostatnio nie wystrzegł się wpadki i to na pewno siedzi w pamięci osób odpowiadających za to, kto będzie podstawowym bramkarzem w reprezentacji. Oczywiście we Włoszech Juventus jest niekwestionowanym liderem, sześćdziesiąt sześć punktów. To jest siedem punktów przewagi nad Romą, ale mimo wszystko wielkie brawa i uznanie, że tak solidnie ekipa walczy o, o to wicemistrzostwo i jest na dobrej drodze, by je wygrać. A my zajmijmy się żenującą postawą piłkarzy, no nie Ranieriego już, bo Ranieri został zwolniony. Robiłem o tym odcinek trzy dni temu. Wszyscy zgodnie stwierdziliście w zdecydowanej większości to, co sam mówię, że to żadna dziwna decyzja, że zwolniono trenera, tym bardziej, że tak jak mówiłem, zakładano, że był tu konflikt z piłkarzami. Powoływaliście się na to, że piłkarze dementują, ale nie wyobrażam sobie, żeby piłkarz powiedział tak. Rozmawialiśmy z właścicielami, że mają zwolnić Ranieriego, bo by ich chyba zlinczowali kibice po tym, co ten trener dla nich zrobił. Ale mówiliśmy o tym, że to jest dobra decyzja, bo klub jest na krawędzi spadku i potrzebny jest wstrząs, potrzebna jest zmiana. Ta zmiana zaszła, pokazał to wczorajszy mecz z Liverpoolem. Uwaga, trzy do jednego, naprawdę bardzo gładkie zwycięstwo Lisów. Prezentowali taką piłkę jak rok temu. Czy w kilka dni nauczyli się grać w piłkę, czy nowy trener nauczył ich grać w piłkę? Nie. Wyszło właśnie żenujące zachowanie piłkarzy. Dlaczego żenujące? Tam musiał być jakiś konflikt. Nie wierzę, że nie. Coś musiało nie pasować, bo jeżeli jest pierwszy mecz pod wodzą nowego szkoleniowca, zresztą Shakespeare, no piękne nazwisko, poezję zagrali, to trzeba im przyznać. Czy to będzie tymczasowy szkoleniowiec? Nie wiadomo, no walczy o to, żeby zostać w lidach jak najdłużej. Pierwszy mecz na duży plusik. Ale do czego zmierzam? Piłkarze walczyli, biegali, ustawiali się trzy razy lepiej, trzy razy mocniej niż za Ranieriego i to jest właśnie kompromitujące. Wielkie brawa dla kibiców, którzy wspierali Ranieriego, bili mu, bili mu brawa, była przyśpiewka poświęcona właśnie włoskiemu szkoleniowcowi.
Oczywiście to, co mówiłem, on w pamięci tego klubu zostanie na wieki. Szkoda, że piłkarze, no mówię, nie wiemy, co się stało, o co tam chodziło, jakie było podłoże ewentualnego konfliktu, czy co im nie pasowało, ale no naprawdę zupełnie inna-, inaczej się zaprezentowali. Żenujące to jest z jednej strony, również żenujące, co gra Liverpoolu w dwa tysiące siedemnastym roku i mówię to jako osoba, która naprawdę trzymała za nich kciuki w tym sezonie, ale po prostu to jest taki dramat, co oni grają. W ogóle grają wchodzonego, przy wybieganych lisach wyglądali jak po prostu dzieci do bicia i ta, ten wpierdziel po prostu im się totalnie należał. Nie wiem, tam naprawdę potrzebny jest wstrząs, bo najpierw się mówiło o zły styczeń, teraz dochodzi do tego zły luty i jak jeszcze trochę to potrwa, to pożegnamy, pożegnają się z europejskimi pucharami w przyszłym roku. No ale nic, jeżeli chodzi jeszcze o te lisy, zmiana szkoleniowca nie zmieniła sytuacji Wasilewskiego, co mniej dziwi, bo jego rola jest ponoć bardziej pozaboiskowa w klubie niż ktoś liczy na jego formę na murawie, ale Kapustki też nic nie zmieniło, nadal poza składem, także no wydaje mi się, że tutaj nie ma na co czekać za wiele, tym bardziej, że jeżeli drużyna odniosła tak znakomite zwycięstwo, to trener nowy, stary <laughs> nie będzie szukał jakichś rozwiązań innych, skoro wszystko działa jak w szwajcarskim zegarku. Wróćmy na chwilę do Polski, bo wielkie brawa należą się nie tylko klubowi, ale przede wszystkim kibicom łódzkiego Widzewa. osiemnastego marca zostanie otwarty nowy stadion. Przypomnijmy, Widzew Łódź, podobnie jak Ł K S, dwie naprawdę zasłużone drużyny, bardzo znane w Polsce, jeżeli ktokolwiek interesuje się jakkolwiek piłką nożną, ekstraklasą, no ogólnie polską piłką, grają w trzeciej lidze, to jest czwarty szczebel rozgrywkowy w Polsce. Widzew otwiera piękny stadion w tym miesiącu, naprawdę nowoczesny obiekt, ale dlaczego kibicom należą się brawa? Sprzedano już ponad dziesięć tysięcy karnetów na rundę rewanżową. Słuchajcie, to jest czwarty stopień rozgrywkowy, ponad dziesięć tysięcy karnetów w ekstraklasie, bardzo trudno o takie liczby, a te karnety to wcale nie są jakieś tanie, bo od stu piętnastu do dwustu dziewięćdziesięciu złotych za rundę to naprawdę nie jest kwota promocyjna jak na okręgówce, <laughs> powiedzmy. Dlatego ogromny szacunek dla kibiców, tym bardziej, że tysiąc z tych karnetów to są tak zwane karnety fundowane. Kibic opłaca wejściówkę jakiś, a one przed startem ligi są rozdysponowane wśród dzieciaków, wśród młodzieży. Wielka sprawa, naprawdę wielka sprawa. To jest, to pokazuje, jak ważna jest rola kibiców, żeby odbudować klub, bo to, to jest ogromne wsparcie finansowe dla, dla drużyny i właśnie kibice z Łodzi to najwyraźniej rozumieją, wiedzą, że bez tego wsparcia nie uda się stworzyć silnej ekipy i awansować. A przypomnijmy, że mają dwanaście punktów straty w tym momencie do Ł K S-u. E, mają szóste miejsce i dwanaście punktów straty, więc nie będzie łatwo naprawdę o awans w tym sezonie do drugiej ligi. Druga liga, czyli trzeci stopień rozgrywkowy, wiecie jak jest w Polsce. Ekstraklasa, pierwsza liga, druga, trzecia. No, to tak, woli wyjaśnienia.
Naprawdę nie będzie łatwo. Na pewno pomoże stadion. Co ciekawe, mają rozgrywać mecze u siebie o dziewiętnastej dziesięć w nawiązaniu do roku założenia klubu. No kolejny taki fajny element. Naprawdę bardzo ciekawa historia i powiem Wam szczerze, będę chciał się wybrać na otwarcie tego stadionu. Będę pisał do, do klubu z prośbą o przydzielenie akredytacji, żeby pokazać Wam ten materiał, bo to po prostu zasługuje na, na szacunek, taka, taka akcja. Jak przeczytałem o tych dziesięciu tysiącach karnetów, no, kopara mi opadła. Lecą, lecą w ogóle na rekord. Gdzieś czytałem, nie wiem czy to jest prawda, że dwanaście tysięcy sprzedanych karnetów to jest w ogóle w Polsce rekord. Mówię, nie chcę mówić na sto procent, ale no w każdym razie podobno w to celują. Tak czy owak, już zrobili wielką robotę, wielkie brawa. Zobaczcie sobie zdjęcia stadionu nowego, a jak nie, to poczekajcie na moją relację i wtedy sobie obejrzycie. I na koniec najbardziej absurdalny gol, jeżeli chodzi o technologię goal line w lidze holenderskiej. W meczu P S V z Feyenoordem bramkarz, który nazywa się Jören Zoet, nie wiem jak to się czyta, nawet nie będę się silił, osiemdziesiąta druga minuta, przy wyniku <laughs> jeden do jednego. Gościu wybrania piłkę, leży na ziemi, pokazuje, że nie przekroczyła linii, po czym wstając delikatnie ją do siebie przyciąga i okazuje się, że wtedy piłka przekroczyła linię o milimetr. No, to nie żart. Tak jest. Zobaczcie sobie całą tę sytuację w odnośniku. E, macie, macie kliknięcie i do, do zobaczenia sobie tam w, w, w rogu. No, myślę, że naprawdę warto. Niesamowita sytuacja. No, a na stronie footroll kropka p l, jak już sobie zobaczycie tę bramkę, są też strollowane skróty meczu Barcelony z Atletico Madryt. Jutro będzie Realu Madryt z Villarrealem, także zapraszam. Raz jeszcze zachęcam do komentowania, co sądzicie o Widzewie, o, o postawie kibiców. Naprawdę, bez względu na to, komu kibicujesz w Polsce, taka postawa należy, należą się po prostu wielkie brawa. Co sądzicie o Lisach, o ich zachowaniu? Czy to waszym zdaniem jest normalne, że piłkarze nagle po zmianie trenera rozumieją, o co chodzi w grze w piłkę? Kilka ciepłych słów o A S Romie. Może nadal liczycie na to, że Napoli ich przeskoczy. No, czekam na wasze opinie i komentarze. Raz jeszcze bardzo dziękuję za blisko czterysta subskrypcji wczoraj. Kłaniam się nisko, zachęcam do subskrybowania. A ja lecę, bo jeszcze dużo roboty dzisiaj przede mną. Trzymajcie się, dobrego dnia.